Всем привет и добро пожаловать na Ruski Urok. Kontynuujemy nasz literkowy challenge, a bohaterką tego odcinka będzie literka T. Добро пожаловать! Teraz przedstawię Wam 5 rzeczowników zaczynających się na literkę T.
Taburetka, taboret, тапочки, kapcie, таможня, urząd celny, tachta, tapczan, требование, żądanie. Taburetka, тапочки, таможня, тахта, требование.
A teraz będą 5 czasowników zaczynających się na literkę T.
Тошнить, mdlić, транжирить, trwonić, тревожить, niepokoić, тянуть, ciągnąć, trenować, trenować, тошнить, транжирить, тревожить, тянуть, тренировать.
I w końcu 5 przymiotników zaczynających się na literkę T.
Толстый, gruby, торжественный, uroczysty, тонкий, cienki, трафаретный, szablonowy, требовательный, wymagający. Толстый, торжественный, тонкий, трафаретный, требовательный.
Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, napisz, jak idzie Ci nauka języka rosyjskiego oraz koniecznie zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco. Всего Wam dobrego, пока!